Witam Was bardzo serdecznie. Witajcie kochani po długiej nieobecności i chciałabym Was bardzo, bardzo przeprosić, że e, nie było mnie tutaj przez e, długi czas, ale dwa ostatnie lata były bardzo przełomowe w moim życiu, gdyż e, dwa rok temu, w październiku, m, przyszedł na świat mój mały, cudowny Budda, mój <laughs> największy nauczyciel imieniem Gabriel i wywrócił moje życie całkowicie do góry nogami i zabrał całkowicie mój czas. Na szczęście po roku powoli odzyskuję swój wolny czas i wracam do Was i chciałabym się bardzo podzielić z Wami programem, który ostatnio przyszedł do mnie w trakcie medytacji. Jest to oczyszczanie na czterdzieści dni. Co będziemy robić przez następne czterdzieści dni? Będziemy robić oczyszczanie z E F T, gdzie, gdzie, będziemy, gdzie będziemy oczyszczać nasze programy, blokady, powiązania karmiczne, energetyczne, gdzie będziemy robić w sobie wybaczanie, gdzie będziemy robić pozytywne programowanie umysłu z afirmacjami, gdzie będziemy tworzyć nowego siebie i tworzyć nową siebie i będziemy manifestować i kreować nasze marzenia, plany i projekty na najbliższy nowy rok. I do tego będzie medytacja z kawą jogina. Także gorąco Was zapraszam na czterdzieści dni oczyszczania, mój przełom w życiu. Jest to program, który oczyści nasze umysły, uzdrowi nasze serce, e, da nam spokój wewnętrzny, którego bardzo myślę, że ostatnio potrzebujemy i pozwoli otworzyć nas na nowe. Zapraszam gorąco. Z racji tego, że to ja jestem na grafiku mojego małego smerfa, mojego małego synka i wychowuję go sama przy cudownej pomocy moich rodziców, filmiki nie będą prowadzone na żywo, ale będą na bieżąco wrzucane na YouTube i na moją grupę Facebook i na moją stronę Facebook. Zaraz Wam pokażę dokładnie, jak, jaka jest nazwa grupy i pod jaką nazwą jest moja strona Facebook.
A więc mój Facebook fanpage to Jola Nicpoń, a grupa na Facebooku nazywa się forty Days Meditation with Affirmations, kreska czterdzieści dni medytacji z afirmacjami. E, wszystkie linki do Facebooka, do grupy i do fanpage'u znajdziecie w opisie pod tym filmikiem. Bardzo proszę, dodajcie się do grupy i zalajkujcie, polubcie mój Facebook fanpage. Kochani, bardzo Was proszę, subskrybujcie mój kanał YouTube, byście byli na bieżąco z filmikami, z programami, projektami i medytacjami, które będę tutaj wrzucać. I jeszcze jedna prośba. Jeśli możecie, to bardzo, bardzo Was proszę, podajcie ten projekt dalej. Do wszystkich, którzy czujecie i myślicie, że mogliby skorzystać z tego czterdziestodniowego oczyszczania, podzielcie się. Podzielcie się i podajcie ten projekt, niech idzie w eter. Co potrzebujemy mieć? Potrzebujemy trzydzieści minut do godziny czasu dla siebie. Potrzebujemy miejsce, gdzie możemy się wyciszyć i gdzie nikt nam nie będzie przeszkadzał przez tą godzinę. Potrzebujemy krzesło, fotel albo coś, na czym możemy usiąść wygodnie i z wyprostowanymi plecami. Potrzebujemy długopis i zeszyt, który zatytułujemy Nasz zeszyt marzeń. Przygotujmy sobie również gdzieś obok, w zasięgu ręki chusteczki, bo oczyszczanie może wyzwolić w nas sporo emocji. Jak również będziemy potrzebować chusteczek do oczyszczenia nosa przy intensywnym oddychaniu przez nos przy kawie jogina. I jak już wspomniałam, ten rok dwa tysiące dwudziesty myślę, że dla wszystkich jest to rok przełomów, więc ten program czterdzieści dni oczyszczania chcę zatytułować Mój przełom w życiu. A teraz plan działania. Umawiamy się, że oczyszczanie robimy codziennie przez czterdzieści dni o godzinie siódmej rano. Jeśli ktoś nie może dołączyć o tej godzinie ze względu na inny grafik, to robi oczyszczanie w odpowiednim dla siebie czasie. Ważne jest, by oczyszczanie i ćwiczenia robić z samego rana, gdyż bardzo podniesie to nam energię i poprawi nam produktywność na cały dzień.
A teraz dokładnie omówię po kolei, co będziemy robić każdego dnia rano przez czterdzieści dni. Kiedy już wstaniemy, siadamy wygodnie z wyprostowanymi plecami i robimy dziesięć głębokich oddechów. Następnie przystępujemy do oczyszczania z E F T. Wytłumaczę Wam teraz dokładnie, co to jest E F T. E F T lub E F T. E F T jest to skrót po angielsku od nazwy Emotional Freedom Technique, a po polsku Technika Wolności Emocjonalnej. E F T jest to technika opukiwania punktów energetycznych, które znajdują się na naszym ciele, które nazywają się meridiany. W medycynie germańskiej zasadą jest, że negatywne emocje, szok, stres wywołane przez poszczególną sytuację w naszym życiu powodują blokady, programy w naszym ciele i zaburzają nasze pole energetyczne, co w następstwie wszystkie negatywne emocje, szok i stres tworzą choroby w naszym organizmie. Podczas techniki E F T i opukiwania naszych meridianów w naszym ciele oraz w wypowiadaniu regułki oczyszczającej uzdrawiamy wszelkie blokady i programy zakodowane w naszym ciele. Według wschodnich sztuk uzdrawiania w naszym całym ciele znajduje się siedemdziesiąt dwa tysiące meridianów i trzysta pięćdziesiąt tysięcy ścieżek energetycznych zwane nadi oraz sto czternaście czakr, czyli ośrodków naszej energii osobistej. Myślę, że większość z nas wie tylko o siedmiu czy ośmiu czakrach w naszym ciele, a jest, my mamy sto czternaście. Gdzie znajdują się meridiany, które będziemy opukiwać? Ja wybrałam z wszystkich punktów meridianowych, wybrałam osiem, które będziemy opukiwać w trakcie naszego oczyszczania. Jakie są to punkty? Czubek głowy, początek brwi, zewnętrzne kąciki oczu, pod oczami, pod nosem, pod ustami, kości obojczykowe i brzuch. Jest jeszcze parę innych, e, które ja odjęłam, a główny punkt, e, ja dodałam brzuch, gdyż brzuch jest naszym centrum energetycznym naszego całego ciała i w brzuchu jest najwięcej skumulowanych emocji.
Po naszych dziesięciu oddechach, zanim jeszcze przystąpimy do oczyszczania dokładnego z E F T, będziemy robić skalę od zera do dziesięciu, która pokaże, na ile dana blokada czy program są aktywne w naszym ciele i w naszym życiu. Następnie przystępujemy do opukiwania meridianów na naszym ciele. Na końcu oczyszczania z E F T mówimy regułkę oczyszczającą, która oczyszcza i uwalnia nas z wszelkich blokad, programów czy powiązań karmicznych i energetycznych oraz robimy wybaczanie sobie i pełne odpuszczenie tego, co nas blokuje. Następną rzeczą, którą będziemy robić, będzie kawa jogina. Jest to technika oddychania i jest ona połączona z dziesięciominutową medytacją, gdzie na końcu medytacji robimy pozytywne programowanie umysłu poprzez powtarzanie afirmacji. Ostatnim elementem programu jest magiczna ósemka. Są to ćwiczenia pisemne w naszym zeszycie marzeń, celów i projektów. I każdego dnia zapisujemy odpowiedzi na osiem pytań, które zaraz Wam podam. Każdego dnia są to te same pytania, ale każdego dnia Wasze i moje odpowiedzi będą inne. Jakie są pytania? Pierwsze, jak chcę się dzisiaj czuć? Drugie, kim chcę być dzisiaj? Trzecie, co chcę dzisiaj otrzymać? Czwarte, co chcę dzisiaj dać od siebie? Czym chcę się dzisiaj podzielić? Piąte, za co jestem dzisiaj wdzięczna, wdzięczny sobie? Szóste, za co siebie kocham dzisiaj? Siódme, za co jestem dzisiaj wdzięczna, wdzięczny światu, Matce Ziemi, Bogu. Ósme, dlaczego świat mnie dzisiaj potrzebuje? Ta magiczna ósemka ma niesamowitą moc manifestowania naszych celów i marzeń. I gorąco zachęcam Was, aby zrobić sobie magiczną ósemkę na tydzień, na miesiąc lub na rok. Na przykład, jak chcę czuć się w tym tygodniu? Jak chcę czuć się w tym miesiącu?
Jak chcę się czuć w tym roku? Albo kim chcę być w tym tygodniu, kim chcę być w tym miesiącu, kim chcę być w tym roku. Co chcę w tym roku otrzymać? Co chcę w tym miesiącu otrzymać? Wszędzie, gdzie jest dzisiaj, zamieniamy na tydzień, miesiąc lub rok. I dzięki temu tworzymy listę, czego pragniemy, jak chcemy się czuć i kim chcemy być. I czym chcemy się dzielić, za co jesteśmy wdzięczni sobie w ciągu roku, w danym miesiącu czy w danym tygodniu. Kiedy będziemy odpowiadać na pytania, co chcę dzisiaj otrzymać, proszę, otwórzmy swoją wyobraźnię i swoje serce i sięgajmy do nieba po swoje marzenia, po swoje cele i pamiętajmy, że nawet niebo nie jest dla nas limitem. Niech nasze marzenia będą wielkie, niech nasze cele będą wielkie i niech nasze projekty będą wielkie. Na sam koniec, kiedy już zakończymy ostatnie ćwiczenie z magiczną ósemką, wstajemy, wyciągamy ręce do nieba i mówimy do siebie: jestem miłością, jestem obfitością i mam dziś miłość i obfitość w moim życiu. I mam dziś miłość i obfitość w moim sercu. A następnie uśmiechamy się do siebie i dajemy sobie ogromnego, mocnego przytulaka i mówimy do siebie na głos: mam moc i siłę w sobie. Mam moc i siłę w sobie. Mam moc i siłę w sobie. Kochani, czterdzieści dni oczyszczania z E F T, projekt Mój Przełom w Życiu. Zaczynamy dwudziestego listopada w piątek i kończymy dwudziestego dziewiątego grudnia we wtorek. Jest to piękny czas, żeby zakończyć ten rok i wejść z pełnym entuzjazmem w nowy rok, już z nowymi planami, z nowymi celami i z nowymi marzeniami, z pełną mocą, by je manifestować. Zapraszam gorąco Was, kochani, na ten projekt i niech moc będzie z nami i niech siła będzie z nami.
Mam nadzieję, że informacja z kartek jest klarowna i zrozumiała. Wybaczcie mi, kochani, że jest w taki sposób napisane, ale można powiedzieć, że pisałam to na kolanie, bo chciałam, żeby ten program wyszedł jak najszybciej do świata. Także bardzo proszę, dzielcie się tym programem, z kim tylko czujecie, że możecie się podzielić. Do zobaczenia na grupie Facebook, do zobaczenia na fanpage'u i do zobaczenia na oczyszczaniu. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam Was i widzimy się dwudziestego listopada w piątek na pierwszym oczyszczaniu.